Uwaga, razem z Monsterem i Damianem pragniemy przestrzec ludzi wrażliwych przed obejrzeniem tego filmu, ponieważ występują tu treści wulgarne, czyli po prostu czysto miotamy przekleństwami. Dla ludzi wrażliwych może być to nieprzyjemne, dlatego jeśli jesteście tacy właśnie wrażliwi i, nie wiem, uczuleni na takie filmy, to prosimy o zaprzestanie oglądania tego filmu już teraz. Ten film nie będzie miał dla was dobrego wpływu, niczego was nie nauczy, to jest po prostu pieprzenie o niczym dla zabawy. Także <laughs> jeśli jesteście wrażliwi albo nie chcecie stracić tych, nie wiem, 30 minut swojego jakże cennego życia, to nie oglądajcie tego filmiku i zapoznajcie się z opisem dołączonym do treści filmu i skonsultujcie się z lekarzem lub farmaceutą, nie wiem. A dla ludzi, którym to nie przeszkadza, niech oglądają i cieszą się razem z nami.
Tata.
No, dokładnie.
Nie ma tata.
Co?
Nie ma taty.
Jak to nie ma?
Nie ma taty.
No Hakuna ma tatę.
No.
Nie ma kurwa taty, spierdalaj.
Ala ma kota i chuj wam w dupę. I jej wystarczy. Nic więcej kurwa nie dostanie.
Nie ma kurwa kota, spierdalaj. Nie ma.
Tak w ogóle to dzień dobry.
Jak co, dzień dobry, już nagrywasz?
<laughs> Już dawno. O fuck.
Ty wiesz, że będziesz musiał jak ten buraczek, cebulaczek, te.
<laughs> Ja po prostu wstawię na początku, że mogą występować brzydkie kurwa wyrazy i chuj.
Dużej kurwa ilości.
Ja bym stary cały kurwa film zacenzurował, jakbym miał tak zrobić. O, w dupę.
No, weź przestań. Od początku. Treść w filmie mogą zawierać treści wulgarne.
Drzewo!
I przez cały film.
No to...
Pi.
To po chuj wtedy pisać kurwa, że treści wulgarne.
No, ja nie rozumiem.
Dobrze, w treści zamieszczonej w internecie występuje cały czas pi.
A kurwa, najlepiej przed obejrzeniem kurwa skonsultuj się z lekarzem, farmaceutą i tyle.
No, a ja tak napiszę, to będzie zajebiste. Przed każdym filmikiem tak będę pisał. O.
Przed każdym filmikiem z udziałem moim, bo...
No,
<laughs> A ty, a jak zrobimy domy, to robimy sobie jakiś ten, może te, jak to się nazywa?
oh my God.
Escape'a? Czy nie?
Nie wiem.
Ja tu kopię... Kurwa, laga mam. O, już nie mam.
Ja bym sobie poskakał.
To kurwa skacz. Masz tam kurde, ty, masz tam parkura w swojej kopalni.
No żebyś wiedział.
No to se tam skacz, no. Mi się nigdzie nie chce skakać.
Chodź tu kopać dziurę, nie pierdol.
Achievement get, kopiemy dziurę.
Ciach.
O, w chuj, dirt mi się skończył.
Ciach, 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 ciach.
<laughs> Kurwa. No i spadłem!
Skąd ty kurwa spadłeś?
Do dziury. Byłem z ciebie przykład.
Achievement get, spadłem do dziury.
No, penetracja dziury.
Penetracja. <laughs> Okej.
<laughs> Nieważne.
A ty tylko o jednym, ty zboczeńcu, ty.
No nie, ja penetrowałem dziurę, to wy macie jakieś dziwne skojarzenie. Chodź tu ze mną kopać dziurę, zakopać dziurę właściwie.
Ja tu kupię sobie węgiel, w sensie ziemię.
No, no. Ziemia to jest węgiel.
Tak. A węgiel to jest kurwa drewno.
Nie, diamenty to węgiel.
Co, diamenty to co?
Węgiel.
To palimy w kominku nim.
No jak chcesz w kominku palić diamentami, to wiesz. Nieważne, nie? <laughs> Ja nie wnikam.
Kurwa, znowu mi się szpadel rozjebał.
Co ty głupi jest.
Diamond! Ucy, pucy, ucy, pucy.
Piździąt, ucy pucy. Raz, dwa. Kurwa, i szpadel też.
Ej, zauważyliście w ogóle, że jak wam się kończą drewniane narzędzia, to brzmi, to dźwięk zepsucia brzmi, jakby się metalowe kończyły?
No.
<laughs> Zajebiste.
Jak lubią. O ty, noc.
No. O ty, faktycznie.
O, jak fajnie.
Żelazo!
Ła, kurwa. Przeleciałem cię.
<laughs> Dzięki. Co on kurwa?
<laughs> Sam siebie?
Nie, mnie przeleciał. <laughs> Wiatr go przeleciał. O dupę.
W jaką dupę?
<laughs>
<laughs>
Ja wiem, że Czoko jest spoko, ale...
No wiatr go w dupę przeleciał.
Pikuś jest.
A! O chuj, bolało.
A na nas się wczoraj kolega obraził. Szczerze go pozdrawiamy, Adrianie. Jeżeli będziesz oglądał ten film, to znaczy, że cię pozdrawiamy, jest nam bardzo przykro.
Ja nie znam do Adriana czy kogoś takiego.
No taki czombik, taki kurwa pipa taka.
Rysio z klanu?
Wrzuciliśmy go wczoraj w śnieżek, a on powiedział, foch, ja idę do domu.
No.
I czule go pozdrawiamy. Ciule. Ciule, kurwa. Ciule.
Ciule.
<laughs> Przestań tu ciulować, daj mi derta.
Ja już kurwa nie mam. O, 6, 5, 4,
O, diament!
A ten ciągle diamenty znajduje.
3, 2, 1.
Bo jestem w kopalni, znalazłem, już mam... O, achievement get, diamonds.
A kurwa podobno już miałeś dawno, ale no to kurwa mniejsza z tym, no.
No, ze skrzynki.
Skąd?
No to ze skrzynki nawet jeśli.
Jeden ze skrzynki miałem.
No ej, to już wiadomo czemu ten. To już wiadomo, że cheatował na poprzednim serwerze.
Czemu?
Bo jak cheatujesz, to ci się nie pojawia achievement get. I teraz dopiero mu się pojawił, jak znalazł.
A zawsze ci się resetują ci się te staty, zawsze.
Nie resetują.
Resetują. Resetują! Fuck, nie, do lawy! Nie. O!
Ja mam cały czas te same.
Jakie kurwa bity. Wpadnę do lawy.
<laughs> Zajebiste. Masz coś do moich bitów? Śmiesz twierdzić, że wyjebane w kosmos bity Dominika są nie w porządku?
Śmę.
No i gratulacje, bo ja też tak sądzę.
A kopnąć was przez internet?
No dawaj. Ała, no kurwa! Wziął mnie. Szpadel mi się skończył przez ciebie. Kopłeś mnie w szpadla.
Zboczeniec.
No.
Idę kopać sedziu. Oj, kurwa, zawaliłem chyba wejść.
<laughs> Myślałem, że zawaliłeś dziurę.
Nie.
Nie?
Chyba zwaliłeś dziurę.
To też.
Nie, bo... O, kurwa, 13.
No kurwa, ty o jednym tylko.
13:13 już jest.
O kurwa, no faktycznie.
No.
A ja ani bez śniadania, ani się kurwa ubrać, ani...
No to już wiadomo, kto kogo w dupę kopnął.
<laughs>
<laughs> Już nagrywasz wszystkie odcinki bez spodni?
Tak, kurwa.
Udowodnij to.
Pieguski, kurwa, markizy bez spodni.
No. Pieguski, kurwa, markizy. Truskawkowe pieguski, fuck yeah. <laughs> Ten odcinek tak nazwę, kurwa, truskawkowe, kurwa, pieguski. <laughs> Oh my god. <clears throat>
Oj, kurwa, zgasiłem światło.
O fuck, kurwa, ktoś do mnie dzwoni. No nie, jednak nie. O.
Żona się martwi. Ej, spierdalaj z tym telefonem.
<laughs> Już nie. O!
To jaki Jonas Brothers. Pojawia mi się cały czas ten. Redstone.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj. Dzień dobry!
Cześć.
<laughs> Dobra. No, nie mogę się ruszyć póki co.
Co zrobisz?
Onieśmieliło cię?
Nie, klocek mnie trzyma. Złapał mnie za jajca, nie chciał mnie puścić. <laughs> A ten odcinek będzie mocno schizowy.
No, tylko pilny czasu.
Ja tam czasu, kurwa, podzielę go na części.
Dobra, bo mi się znowu szpadel.
<laughs>
O.
Kurwa, godzinny specjal. Oh my god. W ogóle nawet nie zaczęliśmy odcinka tak jak wcześniej, normalnie.
O. W sensie, że jak?
W sensie, że witamy i tak dalej, <laughs> tylko od razu zaczęliśmy z kurwa jebane truskawki.
O. Tak.
<laughs>
O, góra. O, jak fajnie.
No kurwa. Wszędzie 28 gór obok, kurwa, ten się dopiero skapnął, że górę ma dookoła.
Mam pytanie do widzów. Mogę? Mogę, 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 mogę.
Nie.
To spierdalaj.
Nie, kurwa, nie możesz.
Myślałem, że jakaś ładna blondynka mi śniadanie zrobi czy coś.
<laughs> No to pytaj.
Twoja mama.
Pierdalaj od mojej mamusi.
A w ogóle nawet nie wiem, czy to blondynka.
No, masz coś do...
No kurwa nie, farbowana.
Śmiesz twierdzić, że zajebista mama Damiana jest nie w porządku?
Co?
Kopytko.
To samo.
Zgasiłem Dominika, czuję się zajebisty.
Nie, zgasiła mnie pajęczyna, bo ręką ją ubiłem i nic nie wyleciało.
No fajnie.
A co ci miało kurwa wylecieć, pająki?
Nie, nitka. Czy już mówiłem, że jesteś zajebisty? Nie, dobra, ale po tym jak odkryłeś, że po wyłączeniu mikrofonu nie ma szumów, to i tak jest.
<laughs> Cicho bądź.
Kolejny Einstein, kurwa, się znalazł.
Dominiku, ale ja myślę, że jak wyłączysz mikrofon, to cię nie będzie słychać, wiesz?
Też tak myślę.
O fuck, to też jest zajebiste odkrycie. Ja to muszę opublikować na jakimś forum. Albo zrobię grupę na Facebooku, gdzie wyłączam mikrofon, mnie nie słychać.
Ja kurwa, fan klub.
O. Ła, fuck.
Nie słychać mnie na Skype'ie, gdy wyłączam mikrofon, <laughs> kurwa.
Nie mam Skype'a.
Tak to nie ma, gadamy na Skype'ie. O kurwa, Skype mi się wyłączył.
<laughs> Nie mam internetu.
No.
O jak równo.
<laughs> Ja mogę z wami gadać, bo nie mam internetu.
No kurwa, to moja dziura miała być do zakopania, ty. I kurwo!
Masz coś do mojej dziury? <laughs> Ja też. Też cię pozdrawiam.
Ja kurwa, aż padłem zapierdolę. A ty kurwo! <clears throat>
Bo cię zabiorę drewnianym... Kurwa, żelaznym kilofem. W ogóle zabiorę sobie swoje żelazo stąd.
Ej, tam jest moje żelazo, bo tam 48 mojego, kurwa, jest, ej.
No to ja też miałem 48.
Ale ja wrzuciłem moje... Kurwa, zajebał moje żelazo.
<laughs> Czekaj. Ja miałem 48.
Ty miałeś 49, a 48, spierdalaj.
To trzymaj, tutaj masz swoje żelazo. Bo ja zostałem ze swoje 48.
25 plus 17 to ile jest?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jeszcze ci muszę oddać. Bo jeszcze na narzędzia.
No, ty, dwa, złodzieju.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak, na szpadla masz...
Zamknij się i masz.
Dzięki.
Spoko.
Co? Na szpadle masz tylko jedno żelazo.
No ale zbudowałem dwa szpadle, kilof i siekierkę. Dobra, to budujemy domek.
Łopata. O kurwa, łopaty.
<laughs> Dobra, ej, jak ci się podoba nasz domek?
Tak, poczekaj. Wow, a dlaczego on jest z ziemi?
<laughs> A masz kurwa inny budulec?
No. Masz.
<laughs> Tak, gravela będzie budował dom.
Czekaj, stój.
Zajebiście, zbuduj tak z gravela.
Okej.
<laughs> Nie, najpierw pochodnie, potem gravel. Tak nie.
Tak, kurwa, na środku.
Aha. No chyba.
Drzewo!
Urosło już, o.
<laughs> Kurwa.
Dobra, to ja proponuję, wiesz co zrobić? Wiesz co, wiesz co, wiesz co?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
I zapierdoli tą świnkę na górze, co obserwuje nas.
Złoto.
Jebany desperat.
<laughs> Chodź tu gnoju. Chodź tu szmato. Tarcza waflu.
No suko, chodź tu. Masz, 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 masz. No suko, o nie.
Jebany konfidencie. Chodź tu! Zapierdolę cię łopatą.
Dlaczego tu jest tak równo?
No bo wykopałem dirta. No nie bij mnie!
O, suczo!
No <laughs> ja tu zapierdalam, no.
No kurwa, moje świnki zajebał.
Moje mięso! <laughs> A, moje!
Ty, i tak jest peaceful włączone.
No to co z tego?
Kuku!
No jedź tam, no.
Oj ty suko!
<laughs> Oh yes.
Ty, ja se zrobię dom z żelaza.
A ja idę się chować, bo tam mnie będzie bił.
A ja się kurwa... A ja się tu kurwa zgubiłem już.
To nie.
Ja i nie mam jak wyjść.
Dobra.
Ja cię kurwa złapię z drugiej strony, ty.
Dobra.
Najpierw se węgiel wykopię. Ten dźwięk mnie podnieca.
Dobra, to... <laughs> No, zajebisty bicior, nie? Minecraft produkuje najlepsze bity na świecie. A, zajebie cię szpadle.
A kiedyś cię znajdę. Gdzie ty kurwa jesteś?
A, ty, nie, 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 nie!
Tak, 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 tak.
Fuck.
<laughs> Yes!
Jest!
Yes! Poczuł mój ból. O tak.
Jest, nie
Ale...
Pod siebie, kurwa, kopałem.
ma diamentów. Jest! Wszystko.
Fuck, 8 diamentów!
Jest!
Kurwa, 2 staki żelaza!
O! <laughs>
Halo?
No tu jestem na górze.
Gdzie kurwa?
No to na tej drugiej.
Samobójstwo, kurwa, idę popełnić.
Uhu! Dzień dobry!
Ema! Pierdolnąłbym ci jajkiem, ale mi szkoda.
Ja popełniam samobójstwo.
Świnio! No to proszę bardzo, mi to nie przeszkadza. Wpisałbym komendę kill monster, ale mi się nie chce pisać.
No szybciej! Top się! Jebany peaceful.
<clears throat>
Ja chcę samobójstwo.
<laughs> Jeszcze raz zginąłeś. Popełniasz samobójstwo z powodu, że zginąłeś.
Nie, z powodu, że straciłem 2 staki żelaza, 8 diaksów.
Mówiłem się tak nie podniecaj, no.